Tak to fakt, kochani, że bardzo dużo zależy od przyjaciół i środowiska, w jakim się znajdujesz i od edukacji, jaką już masz zaliczoną w kwestii zdrowia, od zapobieżenia pewnym sytuacjom poprzez przyjmowanie witamin czy suplementów. Bardzo dużo od tego zależy. Wiem, że dużo osób spłyca ten temat. Po prostu mówi tylko coś, ale tak naprawdę nie zgłębia tematu, nie edukuje się, bo uważa, że trzeba pracować, życie jest zbyt szybkie, nie ma czasu na zastanawianie się i trzeba działać, robić kasę i tak dalej. <coughs> I przychodzi właśnie taki moment. Przychodzi taki moment, kiedy organizm mówi: halo, tu jestem, zainteresuj się mną, bo będzie źle. Tak było w moim przypadku. Chociaż moje życie nie było skoncentrowane na tym, żeby zarabiać pieniądze. Moje życie jest życiem finansowym, ale przede wszystkim życiem duchowym. I o tym na innych filmach, ale powiem Wam tak, kochani. Nieważne, ile masz lat. Ty możesz w takiej dziurze się znaleźć, kiedy masz lat dwadzieścia, kiedy masz lat czterdzieści, kiedy masz lat pięćdziesiąt pięć i zawsze będzie to nieodpowiednia chwila na to, żeby się edukować i stosować w życiu tą edukację, ale jest ona najważniejsza, bo ona decyduje o Twoim dalszym losie tak naprawdę. Uważam, że życie jest święte i powinno się zrobić wszystko w tym kierunku, żeby je ratować na wszystkie możliwe sposoby, które są dopuszczone przez za-, pewne zasady. Każdy z nas je ma i mam nadzieję przestrzega, bo nieprzestrzeganie zasad w życiu to jest, to są nieodrobione lekcje, które do Ciebie wrócą. Dlatego poszanowanie innych, poszanowanie zasad, które, którym rządzi się życie, podobnie jak zasada grawitacji, której nie jesteśmy się w stanie przeciwstawić. Jeżeli byśmy się jej przeciwstawili, no to jest tylko <coughs> kwestia czasu, jak dostaniemy czymś w głowę fizycznie, nie? Dlatego, kochani, chcę Was zaprosić do mojego życia z zasadami, które być może pomoże niektórym z Was sprawić, że to życie będzie celowe, że to życie będzie miało sens, będzie radosne i przede wszystkim spowodujemy tą edukacją swoją i towarzystwem, w jakim się będziemy znajdować, że będzie nam się chciało, że po prostu będzie chciało nam się chcieć.